Moi drodzy, już na samym początku naszych rozważań przyjęliśmy, że obrazem przyczyny naszego kryzysu jest faraon. Jahwe wysłał Mojżesza, aby ten przekazał egipskiemu królowi wieść o tym, że on, Bóg Izraela, pragnie uwolnienia swojego ludu. Mojżesz wraz ze swoim bratem Aaronem poszli do faraona, jednak skutek był odwrotny. Opisuje to fragment piątego rozdziału Księgi Wyjścia. Posłuchajmy.
Potem udali się Mojżesz i Aaron do faraona i powiedzieli mu: Tak powiedział Pan, Bóg Izraela, wypuść mój lud, aby urządził na pustyni uroczystość ku mojej czci. Faraon odpowiedział: Kimże jest Pan, abym musiał usłuchać jego rozkazu i wypuścić Izraela? Nie znam Pana i nie wypuszczę Izraela. Rzekli: Bóg Hebrajczyków nam się ukazał. Pozwól przeto nam iść trzy dni drogą na pustynię i złożyć ofiarę Panu, Bogu naszemu, by nas nie nawiedził zarazą lub mieczem. Na to odpowiedział im król egipski: Dlaczego to, Mojżeszu i Aaronie, chcecie odwieść lud od pracy? Idźcie co prędzej do waszych robót. Tego samego dnia taki rozkaz wydał faraon dozorcom robót ludu i pisarzom. Nie będziecie dostarczać więcej ludowi słomy do wyrabiania cegły, jak poprzednio. Odtąd niech sami starają się o słomę. Wyznaczcie zaś im tę samą ilość cegieł, jaką wyrabiali dotąd, nic im nie zmniejszając, ponieważ są leniwi. Wołają przeto: pójdźmy złożyć ofiarę naszemu Bogu. Praca tych ludzi musi stać się cięższa, aby się nią zajęli, a nie skłaniali się ku fałszywym wieściom.
Przyczyna kryzysu stała się większa niż myśleli. Faraon nie ugiął się, co więcej, jeszcze bardziej podkręcił śrubę. W sytuacji kryzysowej możemy zauważyć zawsze pewne fazy. Pierwszą z nich nazwałbym konfrontacją, a drugą wielką górą. To jest jak z wejściem na szczyt lub nawet przejście szczytu i pokonanie problemu, aby iść za niego, iść dalej. Konfrontacja jest tym momentem, kiedy stajemy przed górą i widzimy, że trzeba ją pokonać. Chcemy ją zdobyć, a nawet więcej, chcemy przejść na jej drugą stronę. Mieć to za sobą i móc powiedzieć, to już za mną. Wówczas rodzi się w nas pewne napięcie, które może prowadzić nas do zniechęcenia lub zmotywowania. Tym, który pokazuje nam motywację w kryzysie, jest Bóg, tak samo jak w życiu Mojżesza i narodu wybranego. On zmotywował ich do działania, kazał iść, stanąć przed faraonem, obejrzeć przyczynę swojego kryzysu i zmobilizować się przy pomocy Bożego wsparcia do działania. Tak jak nam w sytuacjach kryzysowych każe stanąć przed górą i powiedzieć: pokonam cię, bo ze mną jest Bóg. Niestety bardzo często pojawia się również kolejna faza naszej walki z kryzysem, a więc wielka góra. Mojżesz i Aaron, którzy stają przed faraonem, słyszą, dlaczego to Mojżeszu i Aaronie chcecie odwieść lud od pracy. Idźcie co prędzej do waszych robót. To jest właśnie wielka góra. Kryzys nigdy nie jest prosty. Stajemy przed nim i widzimy, że pokonanie go to nie bułka z masłem. Nie jesteśmy sobie w stanie sami poradzić z zaistniałą trudnością. Wtedy pojawia się zniechęcenie i doświadczenie bycia pokonanym, utraty kontroli nad własnym życiem. Kryzys jest bardziej skomplikowany niż myśleliśmy. Nie wiem, o czym myśleli Mojżesz i Aaron, ale pewnie mieli nadzieję, że faraon, gdy usłyszy o ich Bogu, wypuści Izraelitów z niewoli i powie: panowie, droga wolna.
Wychodzenie z kryzysu to nie czysta arytmetyka. W wychodzeniu z kryzysu niejednokrotnie kryzys staje się dla nas problemem nie do przeskoczenia. Co więcej, faraon powiedział, praca tych ludzi musi się stać cięższa, aby się nią zajęli, a nie skłaniali ku fałszywym wieściom. To znaczy, kryzys często upomina się o nas bardziej. Dajmy taki prosty przykład. Alkoholik chce wyjść ze swojego nałogu. Nie dosyć, że go ciągnie do picia, co jeszcze jakoś znosi, to na dodatek koledzy stoją już z połówką pod oknem i zapraszają na ławeczkę. I napięcie wzrasta jeszcze bardziej. Albo kryzys związany z lenistwem. Nie chce mi się tak bardzo, a jak pomyślę, że ma mi się zacząć chcieć, to jeszcze bardziej mi się nie chce. To jest kryzys, który upomina się o nas, tak jak faraon upomina się o Izraelitów. Co on podkreślił? No to, że Izraelici są jego. To on tu rządzi. To jest właśnie nasza porażka, kiedy uwierzymy, że kryzys rządzi. On nie rządzi. Rządzi Bóg, który jest po naszej stronie. Ta druga faza Wielkiej Góry to jest kryzys, który upomina się o nas. Czym bardziej chcemy go pokonać, tym bardziej on pokazuje, że jest większy, trudniejszy i silniejszy. Co zatem trzeba zrobić? Jakie masz wyjście? Odpowiedzią jest zachowanie Mojżesza po wyjściu od faraona, które opisane jest w tym samym rozdziale.
Wtedy Mojżesz zwrócił się do Pana i powiedział: Panie, czemu zezwoliłeś wyrządzić zło temu ludowi? Czemu mnie wysłałeś? Wszak od tej chwili, gdy poszedłem do Faraona, by przemawiać w Twoim imieniu, gorzej się on obchodzi z tym ludem, a Ty nic nie czynisz dla wybawienia tego ludu.
Nie chodzi o to, żeby Bogu robić wyrzuty, choć i pewnie taki oddźwięk mają słowa Mojżesza. Chodzi o to, że kiedy kryzys wydaje nam się nie do przeskoczenia i próbujemy go pokonać, trzeba wołać Boga, prosić o pomoc, nigdy nie zostawać samemu. To jest ten stan, w którym ty już nie możesz, padasz, łzy się leją, jesteś załamany i jedyne, co cię może uratować, to krzyk do Boga o pomoc. I nie bój się tego. Bóg się nie obrazi. On chce twojego wyjścia z niewoli grzechu, uzależnień, ciemności. On chce twego wyjścia nawet wtedy, jeśli zamiast wychodzić z kryzysu, wpadasz w niego jak w coraz głębszą dziurę. Trzeba zawołać za psalmistą. Wołam do Ciebie z krańców ziemi, gdy słabnie moje serce, na skałę zbyt dla mnie wysoką wprowadź mnie, bo Ty jesteś dla mnie obroną, wieżą warowną przeciwko wrogowi. Bez wołania do Boga przestraszysz się kryzysu i co dalej? Będziesz stał w miejscu. Ta ufność wobec Boga, który zadziała, to nasza nadzieja, że pokonamy tę wielką górę. Brytyjski premier Winston Churchill powiedział kiedyś, jeśli przechodzisz przez piekło, nie zatrzymuj się. I jest w tym wiele prawdy. Mojżesz się nie zatrzymał, nie poddał. Zwrócił się do Boga nawet wtedy, gdy wydawałoby się, że Bóg zawiódł i nie pomógł. Ile to razy właśnie tak myślimy, stojąc przed wielką górą? Miałeś mi pomóc, a góra mojego kryzysu coraz trudniejsza. Gdzie jesteś i co robisz? Ale nawet wówczas nie możemy zwątpić, że Bóg pomoże. Nawet jeśli w swoim życiu przechodzimy przez największe piekło, nie wolno nam się zatrzymać i przestać wołać Boga. Wołam do Ciebie z krańców ziemi, gdy słabnie moje serce. Na skałę zbyt dla mnie wysoką wprowadź mnie, bo Ty jesteś dla mnie obroną, wieżą warowną przeciwko wrogowi.